Koncentrują. Dla uporządkowania modelu uczenia się i potem to, dlaczego uważamy, że można go wykorzystać w pewnych sytuacjach, albo on może zostać sam przez siebie wykorzystany. To sprzężenie zwrotne oczywiście to jest z elektroniki, bo ja jestem absolwentem elektroniki i lubię to pojęcie sprzężenie zwrotne, kiedy sygnał z wyjścia podajemy na wejście w celu e, wykonania określonych operacji. Przechodząc do działania, dlaczego taki szerszy model? Otóż jak mówimy o, cyber, o cyberbezpieczeństwie, sztucznej inteligencji, wykorzystaniu sztucznej inteligencji, wszyscy od razu odruchowo koncentrują się na tym, czym jest ta sztuczna inteligencja, czyli idą do tego obrazku. Tu mamy przycisk jakiś laserowy, mamy. O, nie działa niestety. Mam tutaj wskaźnik, ale nie. Dobrze, w każdym bądź razie koncentrują się na przedmiocie zainteresowania, natomiast ta sztuczna inteligencja ona to nie jest byt sam dla siebie, musi być wkomponowany w określone środowisko i z tym środowiskiem wchodzić w interakcję. Mamy wytrenowaną, ale najważniejsza rzecz jest taka, że ona musi współdziałać i musi korzystać z zasobów, które zostały wytworzone przez różnych użytkowników. I część użytkowników, tak jak nasz tutaj klasyczny przykład studenta, który nie wie, co ma napisać, więc poprosił czat, żeby mu napisał sprawozdanie z jakiegoś laboratorium albo jakiś inny referat, napisał mu i już ma temat załatwiony. Potem powiemy, dlaczego to stanowi pewne zagrożenie. Tak jak już mówiliśmy, wszyscy się koncentrują na atakach wykonywanych bezpośrednio na sztuczną inteligencję. Te praktycznie rzecz biorąc czternaście ataków, które tutaj są zaprezentowane, są w większości znane, tak, takie główne elementy, w którym mamy zatrucie modelu danych uczących, tak, mamy ukrywanie, robienie backdoorów na przykład wewnątrz oprogramowania, mamy również elementy związane z odtwarzaniem modelu i tego typu rzeczy. To wszystko mamy opisane. W szerszym kontekście trzeba byłoby się zastanowić, czy w tym całym środowisku, jak można oddziaływać na to środowisko. I to dodatkowe ataki, które są, to jest wykorzystanie na przykład podatności sprzętowych, na których jest zainstalowana sztuczna inteligencja, kanałów komunikacyjnych, przez które są przekazywane informacje pochodzące ze sztucznej inteligencji, czy urządzeń końcowych, czyli komputerów, na których, na których jest to przetwarzane, bo może się okazać, że na, w kanale telekomunikacyjnym, który łączy tą sztuczną inteligencję z użytkownikiem końcowym, możemy wykonać różnego rodzaju ataki man in the middle i zmodyfikować informacje, które są, ewentualnie je spreparować i dostarczyć te treści, które chcielibyśmy, żeby zrobić. To są te elementy, które wynikają z otoczenia całego. No to ona, ona żyje dlatego, że korzysta nie sama z siebie, tylko korzysta z wytworu ludzi, i z ich dokonań w całym świecie. Teraz taki klasyczny model, w którym wybieramy pewne zbiory danych nieuporządkowanych. Człowiek je w jakiś sposób stara się wyselekcjonować, nadaje im, nadaje im, przerzuca je do modelu uczącego się, nadaje im pewne e, etykiety, tak, etykietowanie mamy, potem mamy model uczenia się, uczymy i ta pętla w, cały czas chodzi, jest zasilana, jest zasilana z zewnętrznych, z zewnętrznych danych. E, pomysł, czy pomysł problemu, który należałoby zbadać, o tak, powstał dziwnie w pociągu. Jechałem do Krakowa, po czym zadzwoniłem do pana profesora Dudy i mówię tak, ponieważ widziałem taką akcję, siedzi człowiek, który pisał jakiś artykuł, czy pisał jakiś fragment książki, nie wiem dokładnie, bo było kilka metrów, a wzrok nie mam aż takiego dobrego wzroku, żeby można było zobaczyć, co on tam pisał. Ale zobaczyłem, że sobie zalogował się na czat, pisał pewne rzeczy, nagle tyk, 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 treść się pojawiła, zaczął modyfikować tą treść pod siebie, tak żeby ona była bardziej, bardziej spersonalizowana. I mówię, przygotowany do publikacji, super. No i zacząłem sobie zadawać pytanie. Fajnie, jest jeden. Korzysta z tych wszystkich, którzy sobie wcześniej wypracowali pewne rzeczy. No i on jest model, jak to nazywam, cwaniaka, czyli wykorzystał dorobek pozostałych, sztuczna inteligencja przerobiła to wszystko, co oni przerobili i prezentuje, mówi, zobaczcie, super, tu mam, zrobiłem dzieło sztuki, napisałem artykuł, albo napisałem jakiś scenariusz, albo coś innego. Prawda? Jest to moje, moje dzieło, poprawiłem lekko swoją ręką, już jest super obraz. No i dzwonię do pana profesora i mówię tak, a co się stanie, kiedy ilość cwaniaków będzie odpowiednio duża, a sztuczna inteligencja będzie się douczała z życia, czyli z tego zasobu informacyjnego, który wytwarzamy wszyscy, i zasób informacyjny będzie wymieszany z wytworami własnej sztucznej inteligencji. I pytanie jest, kiedy możemy dojść do sytuacji, w której ilość wyprodukowanej informacji, nazwijmy sobie przez sztuczną inteligencję, będzie odpowiednio duża w zbiorze informacji produkowanej przez ludzi, do tego momentu, w którym ta sztuczna inteligencja zacznie krążyć wokół siebie. Zadałem sobie później jeszcze, żeśmy dyskutowali potem parę razy na ten temat. Pytanie potem było takie, a jak jest w życiu?
No i w życiu mamy też podobne modele. Zobaczcie Państwo, że pojawiają się gwiazdy naukowe, tworzą tak zwany mainstream naukowy i wszyscy zaczynają się wkoło nich koncentrować i jak gdyby inne stanowiska są eliminowane bądź nie przedostają się do głównego nurtu w danym kierunku. Dokąd nie znajdzie się ktoś, to powie, nie, tamten kierunek był zły, nie idźmy tamtą drogą, to jest złe. I wtedy koncentrują się wokół innej gwiazdy, która zaczyna, jak to mówię, siłą grawitacji przyciągać, tworzyć mainstream. I to jest coś, co wydaje nam się dość istotne w momencie, w którym wykorzystanie sztucznej inteligencji będzie bardzo powszechne, do tego stopnia, że nie będziemy wiedzieli, które informacje, inaczej, ten model sztucznej inteligencji nie będzie za bardzo wiedział, z których informacji korzysta. Czy korzysta z informacji, które wytworzyli ludzie i on na podstawie tego, co się wyuczył, jest w stanie, że tak powiem, spreparować coś dodatkowego, czy nie. I krótko, bo mamy mało czasu, a wiem, że obiad przed nami, muszę nadrobić stratę. Wydaje nam się, że jeśli byśmy przeprowadzili badania, to stosunek tej informacji, którą, która jest wytworzona, im więcej tej informacji będzie wytworzone, ten model będzie dążył do takiej smukłości, w której nastąpi tak naprawdę jego upadek. I okazało się, że w lipcu, dobrze mówię, panie profesorze, został opublikowany taki artykuł w Nature, w którym naukowcy przeprowadzili właśnie podobny eksperyment i okazuje się, że w momencie, w którym już nawet ten model osiągnie ten, tą swoją samodoskonałość w wytwarzaniu przez siebie informacji, w momencie, w którym spróbujemy mu zadać jakieś pytanie dla niego nieznane, to wydaje to, co sztuczna inteligencja teraz wydaje, jeśli czasami wprowadzimy zadanie, którego ona nigdy nie znała i się nie uczyła, więc wtedy zaczynam wypisywać różne niestworzone historie i dopiero własnym umysłem musimy powiedzieć, nie, to już jest takie coś, czego nie jesteśmy w stanie absolutnie zaakceptować, to na pewno nie może być logiczne i prawdziwe. To samo stwierdzenie to jest jedna rzecz. A teraz zawsze trzeba, ja jestem, jak to mówię, inżynier z charakteru i oprócz pewnych stwierdzeń muszę pomyśleć, jak, jak przeciwdziałać temu. No jest kilka pewnie sposobów. Pierwsze wydaje się proste, ale problematyczne, bo wymaga pewnie regulacji. A już o regulacjach w pierwszym panelu mówiliśmy, że regulacje to są kołem e, niestety niezamachowym, ale raczej kołem u nogi, betonowym kołem ratunkowym, mówiąc językiem studenckim.
które by nakazały tagowanie informacji wytworzonych przez sztuczną inteligencję w taki sposób, żeby inne sztuczne inteligencje i ta sztuczna inteligencja nie korzystały z nich, bo będzie wiedziała, że ta informacja jest przez nią wytworzona, w związku z powyższym będzie zakłócała funkcjonowanie modelu. Inna rzecz jest, inną sprawą jest to, żeby można było ograniczyć w jakikolwiek sposób korzystanie bądź nakazać, ale nakazy z reguły nie działają same z siebie. Żeby człowiek na przykład oznaczał, że coś zostało wytworzone przez sztuczną inteligencję, to nie zadziała na pewno. Inna rzecz, można zrobić w ten sposób, żeby wykorzystać na przykład technologie blockchainowe do tego, żeby można było dziedziczyć łańcuchy, żeby w momencie, w którym się korzysta, żeby było przekazywane to dalej, żeby było też, też o tym informacja. Wydaje nam się, że to jest dość istotny problem z punktu widzenia powszechności wykorzystywania sztucznej inteligencji. Nie dotyczy on czasu, kiedy na dzień dzisiejszy jest to wbrew szumom medialnym wykorzystywane dość mało w powszechnym użytku. Wykorzystywane jest w firmach, do specjalizowanych rzeczy. Tam trudno te modele, jak gdyby, trudno te modele oszukać i rzeczywiście koncentrujemy się na tym, żeby atak wykonać, tak jak pokazałem, tam z tych czternastu ataków szukać podatności w systemie i wykonać atak w konkretne miejsca. Natomiast w momencie, kiedy to stanie się powszechne i ilość informacji będzie tak duża, że ten weryfikator informacji nie będzie w stanie ich zweryfikować i odróżnić, czy one powstały w sztucznej inteligencji A, B, C czy D, czy powstały w wyniku myślenia twórczego. Czas jest dobry. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Postarałem się skrócić maksymalnie, nie przedłużać.
Podziękujemy zatem serdecznie za bardzo ciekawe podejście do problemu
Dziękuję bardzo.
zasilania danych przez w, w datasetach, które funkcjonują jako w oderwaniu, powiedzmy, od, od rzeczywistości. Także bardzo ciekawe. I na tym byśmy, szanowni państwo, zakończyli tą sesję. Jeżeli są pytania do prelegenta, bardzo proszę. Bardzo proszę, pan profesor, bardzo proszę.
Tak, panie profesorze?
Czy mamy telefon?
Ja mam pytanie do dwóch pierwszych prelegentów, ale ono rzuci pewne światło na wystąpienie także pana magistra pułkownika. <clears throat> Mianowicie <clears throat> pytanie związane ze zwalczaniem dezinformacji. Tu było przyjęte kryterium antyukraińskości. Ja mogę sobie wyobrazić, że wpisy antyukraińskie są prawdziwe, a wpisy proukraińskie są fałszywe. Czy ten system ma rozdzielczość, która poda- pozwala sobie z tym radzić? Drugie pytanie odnosi się do wystąpienia tej, tego fragmentu wystąpienia profesora Abramowicza, gdzie mówi o rozpoznaniu fake newsów.
<clears throat> Może pan zbyt skrótowo to powiedział, ale nie znalazłem zrobienia kroku dalej od tego progu, do którego dotarła Wikipedia i sobie z nim nie radzi. Dojścia do wiarygodności źródeł, ewentualnie wiarygodności osoby, to się nie różni fundamentalnie, a nie ma żadnej strategii konfrontacji informacji, z, <clears throat> tutaj jak musimy dać cudzysłów, z rzeczywistością. I Obie, obie te sytuacje się z tym zmagają. Nie wiem, czy, czy wypracowaliście ten wariant, bo jeśli znajdziecie, znaleźliście sposób e, konfrontacji informacji z rzeczywistości, to jesteście na, na drodze do znalezienia, do zbudowania modelu uczonego, bo uczony właśnie, e, prawda, dociera do rzeczywistości. I te, te moje pytania odnośnie wystąpień profesorów Sanockiego i Abramowicza są, rzucają też światło na tą pułapkę. Wy, wyjściem z tego teoretycznie, nie wiem jak, może ktoś kiedyś to zrobi, z, z tego zagrożenia, z tej autodegradacji byłoby, byłby system, gdyby, gdyby te systemy się nauczyły rozpoznawać, co jest rzeczywiste. Ale jak rozumiem, do tego jest bardzo daleko. I, I jeśli dobrze zrozumiałem przesłanie dwóch pierwszych referatów, to panowie nie zaproponowaliście żadnej metodyki poradzenia sobie z, tą, z tym wyzwaniem.
Bardzo ciekawe zagadnienie. Pan profesor Zybertowicz ma umiejętność właśnie podsumowania, że tak powiem, kwintesencji wypowiedzi na raz kilku prelegentów i to bardzo celnie. Faktycznie takie rozwiązanie nie zostało zaprezentowane, zostało zwrócone uwagę na problem badawczy. To, co na szybko przychodzi do głowy, to być może zamrożenie stanów trenowania sieci do, do pewnej wersji zastanej, czyli Chat G P T trzy, cztery, bez douczania, po prostu, żeby zawsze była możliwość powrotu, ale to jest też strata wiedzy, która zaczyna funkcjonować jako wiedza powielona. Nie wiem, czy jest rozwiązanie tego problemu. Nie wiem, czy pan również tutaj, prelegent ostatni, pan Piotr, też ma jakieś na, na gorąco obserwacje.
Znaczy jedna rzecz, która nam przychodzi do głowy, to jest możliwość yy, znakowania, tagowania w jakikolwiek sposób tej informacji, nie wiem, nadawania znaków wodnych, jakbyśmy tego nie nazwali, żeby w, yy, ale to z kolei wymaga rozwiązań ustawowych. A z kolei świat jest na tyle duży i na tyle, że tak powiem, różne systemy prawne są i różne państwa mają różne interesy, że nikt nie będzie chciał do tego doprowadzić. To mamy w lotnictwie na przykład, jeśli chodzi o systemy, o systemy podchodzenia do samolotów do lądowania. Od lat siedemdziesiątych wiemy, że systemy te mają swoje podatności, bo są otwarte i można je wykorzystać w wielu niecnych celach. W związku z tym, że się nie mogą porozumieć strony w tym zakresie, to systemy dalej są otwarte, nic się z tym nie dzieje. Nie daj Panie Boże, będzie jakaś katastrofa, wtedy wszyscy zaczną krzyczeć, o Boże, wiedzieliśmy, ale nie dało się nic zrobić.
Próbujemy, rozmawiamy i pracujemy nad rozwiązaniem tego problemu. To jest takie słynne określenie ucieczki do przodu, czyli jak nie wiem, co mam zrobić, albo wiem, że się nie dogadam, to mówię, że pracujemy nad tym problemem bardzo intensywnie, już żeśmy go zdiagnozowali, postaramy się go rozwiązać. Podobna sytuacja jest tutaj. To jest oczywiście życze, życzeniowe myślenie z mojej strony, bo pewnie do takiej regulacji nie dojdzie. Natomiast można starać się zbudować systemy, tylko że ja osobiście uważam, że człowiek będzie miał zawsze jakąś tam przewagę. Oczywiście z zasobów wiedzy będzie korzystał, nie będzie miał, sztuczna inteligencja mia, będzie miała nieporównywalnie większy zasób wiedzy w zakresie takiej informacji już przetworzonej. Myślę, że w zakresie myślenia takiego abstrakcyjnego to dalej będziemy ją pokonywali, bo ona dalej będzie w dużej mierze sztuczna. Tylko jest kwestia tego, czy jesteśmy w stanie zorganizować systemowo tak funkcjonowanie tej sztucznej inteligencji, żeby mieć z niej korzyści i żeby mieć ją troszeczkę pod kontrolą. Wiem, że to brzydkie słowo, mieć coś pod kontrolą, bo wszystkim się udaje, że to zaraz zabijemy wszystkie rozwoje i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony to jest jak ze wszystkim, co używamy. Nawet niebezpieczne rzeczy możemy używać w sposób bezpieczny. Tak samo ze sztuczną inteligencją. Wiemy, co może nam zagrażać, musimy sobie zrobić szacowanie ryzyka, dlatego ocenę i mieć to po prostu pod kontrolą, zdawać sobie sprawę ze słabości, z podatności po określonych rozwiązań, które mogą być wykorzystane i mieć ograniczone zaufanie. Ja zawsze mówię to na, na zasadzie oglądania obrazu. Jak się zbliżysz mocno do obrazu, to widzisz tylko fragment tego obrazu. On może być przepiękny, tylko widzisz zawsze fragment. Stań sobie parę metrów dalej od obrazu, zobaczysz całość i będziesz widział szerszy kontekst tego, co jest na tym obrazie, a to w sposób zdecydowany będzie zmieniało jak gdyby perspektywę postrzegania całości. I jeśli my teraz nie uznamy tej sztucznej inteligencji za bożka, za wyrocznię ostateczną, wszystko, co nam wyprodukuje, będzie święte dla nas i nienaruszalne, to, to tylko o tym mówię, że trzeba na to uważać. Że musimy mieć zawsze zdrowy rozsądek. Dostaliśmy pewne treści, ona nam pomogła, przeszukała zasoby informacyjne, wygenerowała jakąś treść na podstawie wyuczonych modeli, a my swoim rozumem musimy sprawdzić, czy to coś naprawdę rzeczywiście działa. Bo to jeszcze pan profesor jest z elektroniki, ja jestem elektronikiem z wykształcenia. Bardzo często student liczy na przykład jakiś punkt pracy tranzystora. Liczy, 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 pięć miejsc po przecinek, super wyszło, nie? A potem daje to i mówi, profesor mówi tak, patrzy, patrzy, mówi, no masz dwóje, chłopie. A, ale dlaczego? Przecież wszystko super wyszło. No tak, tylko że ten tranzystor ma na przykład prąd yy, kolektora maksymalny trzysta miliamperów, a ty masz cztery ampery. Ale wszystko ci wyszło, bo bezkrytycznie wziąłeś te obliczenia. Włączysz ten układ, to on rzeczywiście się spali tylko.
Czy jeszcze raz, rzeczywistość nie pokrywa się, że tak powiem, z teorią. Żebyśmy byli tylko nie skazani na tak zwane silosy wiedzy, które będą przechowywać jak te silosy wiedzy na głębokiej północy, w głębokich mrozach.
pewne ziarna, które już nie są modyfikowane G M O. Każdy się wzbraniał z G M O. Teraz konia rzędem, kto jest w stanie rozróżnić, czy dane ziarno, dane zboże jest lub nie jest modyfikowane G M O. Oby nie było za późno, w związku z tym te silosy wiedzy, jakkolwiek by, by to zwał, mogły być takim rezerwuarem oryginalnej wiedzy, która, że tak powiem, jest przechowywana do kolejnych interpretacji, dla kolejnych pokoleń, nieskażona, że tak powiem, wtórnymi elaboracjami. Bardzo dziękuję ślicznie i dziękujemy za sesję dzisiejszą i Państwu za uwagę.
Ja bardzo dziękuję.